Nareszcie ogolisz się jeszcze dokładniej dzięki sprężystym listkom, które ma tylko najlepsza maszynka na świecie. Nowa Gillette Sensor X L. Oto wyjątkowa precyzja. Niezależne ostrza dostosowują się do kształtu twarzy, a sprężyste listki delikatnie napinają skórę, eksponując najlżejszy nawet zarost, by golić dokładniej, bezpieczniej i przyjemniej niż kiedykolwiek przedtem. Nowa maszynka Gillette Sensor X L. Nareszcie.
Fascynująco mocny, niepokojąco pachnący. Nowy Denim Aftershave. Woda po goleniu dla mężczyzny, któremu wszystko przychodzi bez trudu. Sięgnij po nową piankę do golenia Denim Black.
To było rutynowe dochodzenie. Zarazki i brud stworzyły organizację przestępczą. Ktoś musiał oczyścić to miasto. Tym kimś byłem ja. Wziąłem się do pracy, likwidując brud i zarazki. Aż wszystko nabrało blasku i świeżości.
Och, dzięki, poruczniku.
Za to mi płacą. Domestos Fresh usuwa brud. Zabija wszelkie zarazki.
To się czyta.
Trybuna Śląska, największa w Polsce gazeta regionalna.
Tak, tak.
Dzień dobry. Śniadanie gotowe.
Dobry wieczór Państwu, Dorota Warakomska, Wiadomości Wieczorne. W czasie moskiewskich obchodów pięćdziesiątej rocznicy zakończenia wojny przywódcy państw zwycięskiej koalicji wezwali do budowy silnej, wolnej od podziałów i wojen Europy. Na spotkaniu z premierem Czernomyrdinem Józef Oleksy powiedział, że Polska nie zgadza się, by w negocjacjach Rosji z NATO zapadały jakiekolwiek jednostronne decyzje dotyczące Polski. Uroczystym bankietem z udziałem szefów państw i rządów z pięćdziesięciu krajów, w tym Polski, zakończyły się w Moskwie obchody pięćdziesiątej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej. Przywódcy państw zwycięskiej koalicji wezwali do budowy silnej, wolnej od podziałów i wojen Europy. Obchody uświetniła parada weteranów na Placu Czerwonym i defilada wojskowa na Pokłonnej Górze, na którą na znak protestu przeciwko wojnie w Czeczenii nie przybyła większość gości. Nie było tam także ani premiera Józefa Oleksego, ani ministra Andrzeja Zakrzewskiego.
Pięćdziesiątą rocznicę zwycięstwa w Moskwie obchodzono z wielką pompą. Całe centrum dziesięciomilionowego miasta zamknięto dla ruchu ulicznego. Przez Plac Czerwony przemaszerowali weterani. Powtórkę Parady Zwycięstwa z czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku obserwowali goście z ponad pięćdziesięciu krajów. Między innymi prezydent Stanów Zjednoczonych, premier Wielkiej Brytanii, sekretarz generalny O N Z. W kilka godzin później na wielkiej defiladzie u stóp Góry Pokłonnej zabrakło większości z nich. Niewielu mężów stanu ze świata zechciało oglądać pokaz militarnej mocy, tej samej, która unicestwiła część Czeczenii. Przy okazji obchodów doszło do wielu spotkań. Premier Wielkiej Brytanii miał odnieść się ze zrozumieniem do rosyjskich wątpliwości w sprawie przyjęcia do NATO krajów Europy Środkowej. Co ma na ten temat do powiedzenia prezydent U S A, okaże się jutro podczas szczytu Clinton-Jelcyn. Obchody rocznicy zwycięstwa kosztowały prawie pół miliarda dolarów.
Zuvor die Militärparade abgehalten
Niektórzy nieśmiało pytali, czy nie można było przeznaczyć przynajmniej części tych pieniędzy na potrzeby weteranów.
Abseits vom offiziellen Programm war dann allgemeines Feiern angesagt, wie hier im Dorflokal.
Rosja spragniona jest jednak prawdziwych świąt i jednoczących naród idei.
Neben der Früh die Veteranen aufmarschiert, gehörte der Abend der Jugend fünfzig-Jahr-Feiern ein riesiges Feuer.
Zwycięstwo jest jedną z ostatnich. Choć dzisiaj część rosyjskich weteranów zdaje już sobie sprawę, że ich walka doprowadziła również do umocnienia stalinowskiego totalitaryzmu.
Na spotkaniu z premierem Oleksym premier Rosji Wiktor Czernomyrdin powiedział, że jest zwolennikiem jak najlepszych stosunków z Polską. Dodał, że między narodami Polski i Rosji nie ma i nie powinno być żadnych napięć, bo nie ma ku temu żadnych podstaw. Premier Oleksy podkreślił, że Polska nie zgadza się, by w negocjacjach Rosji z NATO zapadały jakiekolwiek jednostronne decyzje dotyczące Polski.
Spotkanie z premierem Czernomyrdinem było niewątpliwie najważniejszym punktem programu polskiej delegacji. Szef rosyjskiego rządu przedłużył rozmowę mimo napiętego kalendarza, a po zakończeniu spotkania złożył polskim dziennikarzom oświadczenie.
Я убежденный сторонник и убежден, что между нашими народами никогда и никогда не
Jestem głęboko przekonany, że nigdy między naszymi narodami nie będzie żadnych napięć. Nie ma do tego powodów. Jesteśmy sąsiadami, chcemy i będziemy współpracować.
напряженности. Для этого нету предмета.
Premier Oleksy poinformował, że rozmawiano przede wszystkim o przyspieszeniu realizacji siedmiu umów gospodarczych
Silnej woli Rosji rozwijania dobrych, przyjaznych
Panie premierze, czy była poruszana,
podpisanych kilka miesięcy temu z Rosją podczas wizyty Wiktora Czernomyrdina w Warszawie.
Muszę powiedzieć, że jestem zadowolony ze stanowczych potwierdzeń ze strony premiera Czernomyrdina o silnej woli Rosji rozwijania dobrych, przyjaznych stosunków z Polską we wszystkich płaszczyznach.
Panie premierze, czy była poruszana sprawa sprzeciwu Rosji rozszerzenia NATO? Czy w ogóle o tym była mowa?
To nie był ten typ rozmowy, w którym się takie kwestie roztrząsa, one mają szerszy wymiar i, i nie dziś powstały.
Polscy politycy rozmawiali dziś również o współpracy regionalnej z prezydentem Czech Wacławem Hawlem. Podczas bankietu wydanego na Kremlu przez Borysa Jelcyna premier Oleksy rozmawiał z prezydentem U S A Billem Clintonem i kanclerzem Niemiec Helmutem Kohlem. Premier powiedział, że prosił o poparcie dla Polski, nie sprecyzował jednak, czy chodzi o poparcie naszych aspiracji do NATO, zasłaniając się lojalnością wobec rozmówców. Wieczorem polska delegacja wzięła udział we mszy świętej odprawianej w polskim kościele na Małej Gruzińskiej.
W Polsce uroczystości pięćdziesięciolecia zakończenia wojny zorganizowały ambasady Rosji, Białorusi i Ukrainy. Na cmentarzach żołnierzy radzieckich kombatanci oddali hołd poległym.
Ambasador Jurij Kaszlew wręczył przyznane dwudziestu ośmiu polskim kombatantom medale upamiętniające pięćdziesięciolecie zakończenia wojny. Wśród laureatów był Wojciech Jaruzelski, który otrzymał medal między innymi za udział w rozgromieniu po wojnie bandyckich formacji na terytorium Polski. Generał Jaruzelski nie mógł odebrać medalu, ponieważ uczestniczył akurat w obradach Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej. Podobne uroczystości odbyły się w innych placówkach dyplomatycznych. W sumie odznaczenia ma dostać dwadzieścia tysięcy polskich kombatantów. Po uroczystości przedstawiciele ambasad rosyjskiej, białoruskiej i ukraińskiej złożyli wieńce pod mauzoleum żołnierzy radzieckich. Duchowni odmówili modlitwy za poległych.
Na lotnisku w Groznym odbyła się uroczysta defilada żołnierzy rosyjskich wojsk interwencyjnych. Główno, głównodowodzący generał Michaił Jegorow oświadczył, że jego żołnierze bronią ziemi rosyjskiej i zadanie swoje wypełnią do końca. W paradzie wzięło udział dwóch weteranów drugiej wojny. Reszta to najbardziej zasłużeni w operacjach przeciwko czeczeńskim partyzantom. Wśród nich strzelcy zmotoryzowani oraz żołnierze sił desantowych i piechoty morskiej. W Czeczenii utrzymuje się względny spokój, jedynie na przedmieściach Groznego i w południowo-zachodniej części republiki dochodzi do sporadycznych starć. Rosjanie zgodnie z dekretem Jelcyna utrzymują jednostronne zawieszenie broni. Głównodowodzący wojsk interwencyjnych generał Jegorow ponownie wezwał czeczeńskich partyzantów do natychmiastowego złożenia broni. Jego zdaniem dalsze stawianie oporu jest bezcelowe. Szef polskiej dyplomacji Władysław Bartoszewski rozpoczął oficjalną czterodniową wizytę w Izraelu. Minister Bartoszewski wziął udział w specjalnym posiedzeniu Knesetu izraelskiego parlamentu z okazji pięćdziesiątej rocznicy zwycięstwa nad faszystowskimi Niemcami.
Minister Bartoszewski był dziś jedynym zagranicznym reprezentantem rządu w Knesecie. Przedstawiciele organizacji żydowskich podkreślają, że na każdym kroku cieszy się on w Izraelu dużym autorytetem. Bartoszewski, odznaczony medalem Sprawiedliwego wśród Narodów Świata, został zaproszony przez polskich Żydów jeszcze zanim został ministrem. Jako ostatni żyjący członek Żegoty, organizacji pomagającej Żydom podczas okupacji, wystąpi jutro podczas zjazdu żydowskich kombatantów w Tel Awiwie. Natomiast z politykami najwyższej rangi minister chce rozmawiać między innymi o możliwościach zwrotu żydowskiego mienia w Polsce, czego domagają się żydowskie organizacje na całym świecie. Bartoszewski podkreśla, że dobre stosunki Polski z Izraelem pomogą nam w zbliżeniu do struktur zachodnioeuropejskich.
Specjalny wysłannik O N Z w byłej Jugosławii Yasushi Akashi ostrzegł, że w przypadku nowych ataków sił serbskich na Sarajewo lotnictwo NATO dokona nalotów odwetowych na ich pozycje. Akashi przyznał, że dowództwo sił pokojowych O N Z w Zagrzebiu było dotąd przeciwne takiej akcji ze względu na bardzo napiętą sytuację zarówno w Bośni, jak i Chorwacji.
W rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej prezydent Bośni i Hercegowiny Alija Izetbegowicz zarzucił przywódcom światowych mocarstw, że zajęci paradami i świętowaniem nie robią nic, by rozwiązać krwawy konflikt na Bałkanach.
Many responsible people in the world hold the event just like that. They don't say that it was destroyed suffering, since obviously it was not.
Wojna w byłej Jugosławii, która toczy się od trzech lat, pochłonęła już życie ponad ćwierć miliona ludzi. Według Izetbegowicza wkroczyła ona w nową, niebezpieczną fazę. Bośniaccy Serbowie regularnie naruszają dwudziestokilometrową strefę bezpieczeństwa wokół Sarajewa. Z O N Z-owskich magazynów zabrali dwieście pięćdziesiąt sztuk ciężkiej broni, w tym ponad trzydzieści czołgów. Część uzbrojenia przerzucono w rejon korytarza posańskiego, łączącego serbskie tereny w Bośni i Chorwacji z Nową Jugosławią. Zdaniem obserwatorów już niebawem w okolicach Brcka dojdzie do jednej z decydujących batalii tej wojny. O N Z rozpoczęła dziś ewakuację ludności serbskiej z zachodniej Slawonii. Prawie sześć tysięcy pracowników Ursusa oraz popierających ich związkowców z F S O i Huty Lukini Warszawa demonstrowało przed Ministerstwem Finansów i Narodowym Bankiem Polskim. W zakładach mechanicznych Ursus trwa bezterminowy strajk spowodowany niewywiązywaniem się przez rząd, jak twierdzą związkowcy, z podpisanych przed trzema laty porozumień. Gmach ministerstwa obrzucono jajkami i petardami. Wśród okrzyków i gwizdów demonstranci żądali nisko oprocentowanych kredytów, umorzenia zaległego popiwku oraz zwrotu trzystu dwudziestu miliardów zapłaconego podatku V A T. Ponieważ nikt nie chciał z nimi rozmawiać, przybili postulaty na drzwiach ministerstwa. Szef resortu finansów Grzegorz Kołodko powiedział, że żadne negocjacje nie będą prowadzone, dopóki pracownicy Ursura, Ursusa strajkują. Przed gmachem Narodowego Banku Polskiego demonstranci tak samo użyli jajek i petard oraz wykrzyczeli te same żądania. Dyrekcja Ursusa uważa, że protest to sprawa zakładowej Solidarności i właściciela, czyli ministra przemysłu. Zdaniem zajmującego się Ursusem wiceministra Padykuły, Ursus musi sam wypracować koncepcję rozwoju, zaś strajk może być dla zakładu ostatnim gwoździem do trumny. Państwowa Inspekcja Handlowa uznała, że jakość przetworów rybnych jest rażąco niska. Ponad połowa skontrolowanych przez P I H produktów miała wady.
Skontrolowano dwieście dwadzieścia firm w całym kraju. Przebadano niemal dwa tysiące partii marynat i konserw wartości miliona trzystu tysięcy złotych u producentów w hurtowniach i sklepach. Najpoważniejsze wykroczenia godzące w konsumentów to sprzedaż przetworów przeterminowanych i oznaczanie terminów ważności na opakowaniach w sposób łatwy do zmiany.
Dotyczy to przede wszystkim marynat, które łatwo się psują.
Kupując przetwory rybne bądź konserwy rybne, musimy zwracać uwagę przede wszystkim na to, co jest napisane na ich opakowaniach. A przede wszystkim należy zwracać uwagę na datę przydatności do spożycia bądź datę minimalnej trwałości, która na tych opakowaniach powinna być uwidoczniona.
Producenci, chcąc obniżyć koszta produkcji, tworzą normy własne, niezgodne z polską normą i do produkcji przetworów używają gorszych surowców. Uważajmy więc na produkty z napisem według normy zakładowej.
Na giełdzie wzrosły ceny większości akcji. Inwestorzy kupowali je chętniej niż przed świętami. Popyt na akcje czternastu spółek okazał się większy od ich podaży. Indeksy wzrosły minimalnie od sześciu dziesiątych procent do jednego i sześciu dziesiątych procent. Mimo spadku o ponad czternaście procent liczby zleceń, wartość obrotów była prawie taka sama jak na poprzedniej sesji. Zmiany cen były niewielkie. Wzrosły kursy trzydziestu jeden akcji, dwunastu się nie zmieniły, a ośmiu spadły. Akcje Agrosu, Novity i pierwszego polsko-amerykańskiego banku osiągnęły najwyższe notowania od wejścia na giełdę. Do Warszawy przyleciało z Londynu dwóch muzyków z pięcioosobowego angielskiego zespołu Duran Duran. Ich wizyta jest zapowiedzią przyszłych koncertów w Polsce. Teraz badają rynek i promują swoją najnowszą płytę. Już od dawna żaden zespół nie wywołał takiej wrzawy nastolatek na lotnisku jak Simon Le Bon i Nick Rhodes z Duran Duran. Wydawało się, że muzycy mają już za sobą okres świetności, ale dzięki nowym przebojom odzyskują starych fanów i zdobywają popularność wśród nastolatków, zwłaszcza dziewcząt. Przystojni, zadbani, tworzyli piosenki nastrojowe, zaliczano ich do nurtu New Romantics. Wzorami byli dla nich David Bowie i Roxy Music.
Album um,
Nasz nowy album to piosenki innych muzyków, którzy już coś takiego nagrali, na przykład Bob Dylan czy Elvis Costello. Sami najlepsi artyści. Planujemy trasę po Polsce, ale na razie przyjechaliśmy powiedzieć wam cześć, jak się macie.
who else is on there? Elvis Costello, Lou Reed, lots of really great artists.
Grupa Duran Duran jest kolejnym zespołem, który przed rokiem podjął akustyczne wyzwanie i zagrał koncert z, cyklu, z cyklu Unplugged, dzięki czemu znowu wraca na estradę Europy. W siedemdziesiątym czwartym roku w pamiętnym meczu we Frankfurcie, który decydował o awansie do finału piłkarskich Mistrzostw Świata, reprezentacja Polski przegrała zero do jednego z Niemcami. Dziś po dwudziestu jeden latach doszło do rewanżu. Na stadionie warszawskiej Legii drużyna dawnych polskich gwiazd pokonała zespół gwiazd niemieckich cztery do jednego. Bramki strzelili Zbigniew Boniek dwie oraz Kazimierz Kmiecik i Marek Kusto. Kilka tysięcy kibiców przybyło na ulicę Łazienkowską, by raz jeszcze zobaczyć idoli lat siedemdziesiątych. I tak odżyły dawne wspomnienia.
Wspomnienia fatalne, bo przegraliśmy jeden zero. I to był mecz, który no my mogliśmy być, i to naprawdę teraz dopiero do mnie, mogliśmy być mistrzami świata, gdybyśmy z nimi wtedy wygrali.
Ja bym wolał wygrać w siedemdziesiątym czwartym roku, a dzisiaj przegrać, wie pan. No o czym tu mowa, no. Myślę, że wie pan, jest to jeden z meczy dla propagandy piłki nożnej w ogóle. Takich meczy w tej chwili będzie się chyba odbywało więcej w Europie, powiem pan.
Jest to czymś wielkim, można określić dla mnie, po tylu latach, po dwudziestu jeden latach, spotkać kolegów, grać i przeciwko akurat drużyny, drużynie niemieckiej, gdzie jednak ten niedosyt, niesmak pozostał w tym meczu, bo gdyby nie ta aura, ten deszcz, no wszyscy mówią, że prawdopodobnie byśmy wygrali, ja to potwierdzam.
Noc pochmurna, przelotny deszcz i burze, temperatura od jednego do sześciu stopni. W dzień na zachodzie powinno się rozpogodzić, w pozostałej części kraju więcej chmur, czasami deszcz lub burza. W ciągu dnia pogoda stopniowo poprawi się, będzie chłodno od dziewięciu stopni nad morzem do czternastu na południu. Wiatr słaby i umiarkowany, z północy ciśnienie powoli rośnie, jutro w południe ma wynieść dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale. Na zakończenie przypomnę najważniejsze wiadomości. W czasie moskiewskich obchodów pięćdziesiątej rocznicy zakończenia wojny przywódcy państw zwycięskiej koalicji wezwali do budowy silnej, wolnej od podziałów i wojen Europy. Na spotkaniu z premierem Czernomyrdinem Józef Oleksy powiedział, że Polska nie zgadza się, by w negocjacjach Rosji z NATO zapadały jakiekolwiek jednostronne decyzje dotyczące Polski. To wszystko w wiadomościach wieczornych. Życzę Państwu spokojnej nocy.